Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Tutaj Ogrody Montessori, Edukacja w domu. Ja nazywam się Izabela Warszta i jestem opiekunem grupy Fiołki. Dzisiaj chciałam zaproponować dzieciom filmik, który obrazuje nam sianie rzeżuchy. Aby posiać rzeżuchę, potrzebne są nam oczywiście ziarenka rzeżuchy. Mam je tutaj w pojemniczku, płaski talerzyk, a także wata. I rozpoczynamy naszą pracę. Wykładamy talerzyk watą. Staramy robić się to równomiernie. Oczywiście, drogie dzieci, możecie poprosić o pomoc swoich rodziców. Watę możemy sobie jeszcze rozdzielić na mniejsze kawałki, a talerzyk można równie dobrze zastąpić jakimś pudełeczkiem. Myślę, że jest to bardzo kreatywne zajęcie i wspólna zabawa. Wykładamy talerzyk watą. Szykujemy odpowiednie podłoże dla naszej rzeżuchy. Jeszcze troszeczkę. O, jeszcze tutaj dołożymy. Tak. Jeszcze troszeczkę rozdzielimy na mniejsze kawałki. Teraz posiejemy naszą rzeżuchę. Powoli, równomiernie. Tak, aby cały talerzyk został zakryty przez nasze ziarenka. Jeszcze troszkę dokładamy. Myślę, że nasza rzeżucha będzie się pięknie rozwijać. Jak wiadomo, jest ona bardzo zdrowa. O, właśnie tak. Spryskujemy nasz talerzyk wodą. Ja w tym celu użyłam buteleczki, ale możemy również użyć takiego dzbanuszka z wodą.
I tak posianą rzeżuchę odstawiamy w ciepłe, nasłonecznione miejsce. Myślę, że za 2-3 dni powinna zacząć nam kiełkować. Dziękuję wszystkim. Zapraszam do obserwacji kiełkowania naszej rzeżuchy. Do zobaczenia i do usłyszenia.